Proces budowlany wygląda w ten sposób, że po wybudowaniu budynek musi być osuszony odpowiednio i ściana z zewnątrz, bo tam jest styropian, musi to wychodzić do środka. Żeby to osuszało się, potrzebna jest odpowiednia wentylacja, czyli drożne nawiewy w oknach i odsłonięte kratki wentylacyjne. Bez tego nie ma możliwości osuszania budynku. Plus kolejny warunek to grzanie. Bez tego niestety, ale nie da się uniknąć, nie da się natury oszukać. Jeżeli jest wilgotność i nie ma wymiany powietrza, zawsze będzie zawilgocenie i zawsze będzie grzyb. Ja mieszkałem w bloku, po generalnym remoncie wychodziłem i tak samo wilgoć na szybach, przy narożnikach robił się grzyb. Trzeba było po prostu wietrzyć i grzać. Nie ma innej możliwości. Suszenie ubrań. W okresie letnim, czy jak jest ładna pogoda, można w wiacie, która została wybudowana. Jest taka propozycja, że możemy udostępnić Państwu pomieszczenie w piwnicy jako suszarnia.
O właśnie, bardzo dobrze.
Wtedy po prostu będzie jednocześnie to mniejsza wilgotność w pomieszczeniach.
Tak, bo teraz to mówię, teraz to na dworze nie schnie.
Także tutaj z naszej strony możemy udostępnić to pomieszczenie, otworzyć drzwi i 24 na godzinę na dobę będzie można tam postawić pranie i suszyć.
Bardzo dobrze. Wentylacja grawitacyjna, prawda?
Tak.
A wiem teraz dobrze, że jeśli jest wentylacja grawitacyjna i okna plastikowe, to ona nie spełnia swoich wymogów.
Nie, proszę Pani, wentylacja grawitacyjna polega na tym, że w jednym miejscu musi być zasysanie świeżego powietrza, żeby ta kratka wentylacyjna mogła działać.
No. Działała. Tak.
Jeżeli nie ma tego zasysania powietrza, to grawitacyjnie nie ma możliwości wymiany powietrza.
No. No to teraz tak.
Nie ma takiej możliwości.
Dobrze.
Ale widzi pan, ale te mikrowentylacje co są, to pan by tak nie siedział przy tym oknie.
W oknach. Bo wieje.
Tam tak wieje, że nie
Wieje. Ja się kładę
Że firanka
idzie
spać, to ja ziąb
chodzi.
wytrzymać, normalnie nie idzie wytrzymać.
czuję. No.
No to się opala, to wszystko idzie na podwórko.
Ja przy oknie mam wersalki, wieje.
Poważnie, jak w okno tak
No naprawdę.
No, firanka chodzi po głowie.
Ja jak się kładę spać, to ja normalnie zimno na mnie leci.
Bo to jest dlatego, że jest mieszkanie, jak się włączy właśnie na tą taryfę i ten właśnie to i zimno, to u mnie też rolety.
No.
Stoi, to pan Piłat widział, stoi na listwach drewnianych, bo żeby to była już płyta, to już bym ręką ją zdejmowała.
A jak ja...
Chociaż jakieś rury, to już wtedy będzie większy ciąg.
Są gotowe takie rury.
Bo mówię panu szczerze, że tam nie ma ciągu.
No.
Jak ten kominiarz mierzył, to ja nie wiem. Tylko wiem jedno, ja tu mam świadków. Ode mnie, u mnie w domu to powiedział krótko, że muszą być podniesione kominy do góry i zamontowane, wie pan, te
Trykotki, no te obrotowe, takie wiatraki.
No te.
No.
Wtedy będzie większy ciąg komina. A w jaki sposób się teraz tutaj zrobiło inaczej, to ja nie mam pojęcia.
U nas luft wynosi 1,70 m od wlotu do dołu. 1,70 m.
Od kratki w dół 1,70 m.
I kominiarz przynosił tą kamerkę swoją, wpuszczał, to tak w lufcie leżą puszki, gruz i pręty pogięte.
Rury.
Rury.
A powinno być aż do samej piwnicy na dnie powinna być
Wszystko widać było przez kamerę. Co tam jest w tym lufcie?
Tak, a wentylacja, przewody
No to jak
wentylacja. No.
wentylacyjne kominowe powinny się zacinać od piwnicy.
No to jak ciągnąć może właśnie?
Od samej piwnicy.
Jak 1,70 m tylko masz.
Robiłem w budowlance i wiem, nie?
A uwierzy pan w to, że jak jest wiatr tak jak dzisiaj na dworzu, to u nas w łazience, jeżeli ja nie zakleję tej kratki, to żywy wiatr po łazience śmiga.
No. No, tak będzie chodziła kotara od prysznica.
On nie ciągnie, tylko wydmuchuje.
No. Na pewno pan by się nie wykąpał, jakby pan kratki nie zakrył.
O, na pewno.
No.
Tylko ja u swoich rodziców jak dach robili, blachę,
Ja w łazience za każdym razem włączam, jak
No to ja też, no to mi o to chodzi, tylko mówię po kratkę.
folię, wszystko, nie? I jeden komin, co był wentylacyjny, nie wymurowali, tylko zasklepili, mówi, bo będzie na strychu będzie wszystko dobrze. Guzik, okazało się, jak zaczęli palić, woda leciała po tej folii i musieli przyjechać, rurę kupili, zamontowali i teraz...
Tak, bo ta wentylacja, ale to nie o to chodzi.
I tak suchy jest teraz, no. Strych jest suchy, nie?
Możemy to przekazać i decyzja będzie zapadała, pan burmistrz z panem Bronickim pewnie podejmą taką decyzję, czy w jaki sposób będzie to rozwiązywane w dalszym ciągu.
No.
No i teraz co z tym prądem?
No nie, bo to okna, te wentylacja okienna, ona nie zdaje egzaminu, bo ona nie wyciąga, tylko wdmuchuje wszystkie zimno. No to co to z tego? No.
Tu grzejesz, a tu...
Pan Bronicki się nie zna, bo inżynier mechanik.
A sąsiadka, o, sąsiadka gotuje, ale ciszej.
Pan Spalina inżynier budowlaniec, jak mu mówisz, to on ucieka, no.
Ale co się mieszasz?
No co?
Kowalewski, zamknij się, już tak nie mieszaj tego.
Mogę ocieplony, może wilgoci by nie było, ale rachunki za ogrzewanie by były
Mogę pokazać, nie? No to by lepiej by było, nie?
Jeszcze większe.
No by byli, no.
4-5 razy takie.
Nie, ale tam teraz mówię panu, że można dreny wstawić.
No możesz, możesz.
Ale proszę pana, wstawienie takiego drenu, to przy tym drenie, po drugiej stronie, w środku pomieszczenia, może nastąpić zjawisko przemarzania przy dużych mrozach.
Tak? Pewnie.
Tak czy nie?
No tak. Z jednej strony tak, no
Słucha pan. Niby...
Bo jeżeli pan zdejmie styropian w tym miejscu, zastosuje ten dren, no to nie będzie tej izolacji w tym miejscu.
ale to tylko kawałek się wycina i się wstawia krateczkę.
Ale to się tylko wycina tylko tyle, co na kratkę.
Tylko tyle, co na kratkę się wstawia.
I ściana wtedy oddycha to.
I już to wychodzi te powietrze.
A styropian przecież on nie...
Ciepło, które jest w pomieszczeniu. Styropian sam sobie nie grzeje ani nie chłodzi.
Tak?
To jest coś neutralnego.
Tak? A położy pan rękę na styropian, zobaczymy.
Ale to odbija ciepło z dłoni styropian, proszę pana, a nie...
No tak, ale mówię, ale to trzeba coś zrobić.
Jeżeli wstawi pan do pomieszczenia tego 10 styropianów, to pan ogrzeje to pomieszczenie? Nie ogrzeje pan tego pomieszczenia.
Nie. No ale trzeba coś zrobić, no bo jak już leci po strukturze, no to musi coś być.
Ale on zamarzną ścianie też nie da.
Ale ja
Przecież na tych blokach obok to przecież dreny są powstawiane.
No, krateczka jest powstawiana.
Ja widziałem. Są dreny powstawiane.
Kratki są powstawiane na szczytowych ścianach.
No.
A nie to, że jest wina właśnie wrzucona na lokatorów, że my doprowadziliśmy właśnie do takiego stopnia. No, państwo słuchajcie, ja jak mieszkałam, to poszłam zaraz do MOPS-u, powiedziałam do pana Bronickiego, że właśnie są takie warunki, nawet byłam u tej pani właśnie, co siedzi. Pokazywałam zdjęcia, jakie mam wilgoci grzyb. Można normalnie było ręką to ściągać. Ja mam dziecko chore, jest astmą, ma cukrzycę i po prostu ma wiele duszek. Mogę zaświadczenie okazać, a pan burmistrz zresztą widział.
No i co? No z tym?
No i co, ale ja to i co, zlikwidowałam i z powrotem jest to samo.
No bo będzie to samo.
Przecież ja nie będę na wilgocie po prostu kupywała różnych środków, bo ja też mam wydatki na inne, tak?
Słuchaj, no będzie to samo, bo to wychodzi z murów, tak jak i u nas. No.
Ja mam i na leki dla dziecka i w ogóle, ale to cały czas kupywać właśnie to już pan sam się w sklepie się śmiał. Mówi, to po co ty tyle kupujesz? No to ponad 300 zł wydałam. 28,50 jedna taka nieduża buteleczka kosztuje. To mi nie stać i z powrotem mam to samo, mam zdjęcia ponowne zrobione. To mam kupywać właśnie na to, żeby cały czas tylko od wilgoci kupywać, to jest bez sensu. Ja mogę teraz w każdym momencie odejść z tamtego mieszkania, bo mi zdrowie dziecka jest pilniejsze. Dziękuję.
To może ja powiem. Tak tu siedzimy wszyscy, prawda? Możemy się obrzucać winą, kto ogrzewa, kto nie ogrzewa, kto wietrzy, kto nie wietrzy.
Znaczy nie chodzi o to, nie chodzi o to, chodzi o rozwiązanie problemu.
Ja wiem, że chcecie wyjść z twarzą, tylko my nie pozwolimy, żebyście naszą twarze wycierali, prawda, tę historię. Więc zebraliśmy się po to między innymi, żeby uzyskać jakieś postanowienia odnośnie dopłaty do prądu, bo my się staramy, jak możemy. Wilgoci wiadomo, tak jak pan wspomniał, to ma wchodzić do środka, bo jest ocieplenie zrobione.
Cisza.
Ten budynek nie zdążył wyschnąć, prawda, było ocieplenie zrobione, nie? Więc już nieważne, czy to jest wina, czy nie wina, mamy dojść do porozumienia w sprawie kosztów. My ogrzewamy od sierpnia ten budynek właśnie. To nie tak, że my go nie ogrzewamy.
Tak.
Żeby go nie zapuścić jeszcze bardziej, on jest ogrzewany. Jak ja się powiedziałem 19, on od 19 jest cały czas ogrzewany i wietrzony. Nie to, że mówimy się o mikrowentylacji. Ja na 20 metrach mam dwa takie dziury w oknach, prawda? Ja mam dwa okna i akurat w jednym i drugim na 20 metrach mam.
Ja też mam tak.
Niektórzy mają większe mieszkanie o 5-6 metrów i mają jedno, prawda? I żeby tak pan usiadł właśnie u mnie, prawda, to jest 16-17 stopni ciepła pomiędzy tych okresach grzewczych, co mam te ulgi.
Ja mam jedno właśnie.
Od 1 do 13, od 13 do 15 i potem do 22.
Nie, od pier...
Do 22 pan by nie wytrzymał tam siedząc.
Tak.
Tak. Te taryfy, tak?
Tak. Tak.
I to jest kosztem. Na dzień dzisiejszy, tutaj na 10 rozpisywałem licznik, ja już w tej chwili mam ponad 200, około 230 zł do zapłaty, a płacę miesięcznie 120 zł.
No.
Jeszcze mam dopłacić
No.
17 zł już mam.
230.
Tragedia z tym prądem
No.
Każdy z nas jakieś tam jakieś długi miał, z nich wyszedł, prawda?
będzie, naprawdę.
Ja straciłem wszystko, żeby z tych długów wyjść.
Wie pan?
I teraz wchodzę w nowe długi, prawda?
3 dni 13 zł wzrostu, to miałam mniejszą kwotę, a teraz 700 zł.
Nie wiem, na ile jesteście w stanie nam pomóc i powiecie nam konkretnie kwotowo, jak to ma wyglądać. Zgadzamy się, rozmawiałem z panem Bronickim, że on myślał ryczałtowo. Ryczałtowo na przyszłość może, ale teraz, skoro jest tak, jak jest, to powinniśmy się może dogadać co do cenowych, końcowych właśnie rozliczeń, prawda, na dzień, dajmy na to 31 Stycznia czy grudnia.
Ta wilgoć, no. Tak. Nie wiem, poprosimy na pewno Państwa umowy, kserokopie umów, bo musimy zobaczyć Wasze te taryfy, tak?
I dziecko obiadu.
Zadeklarowane jak gdyby kwoty, które i powiedzmy poprosimy o płacone rachunki, bo musimy zobaczyć, jak to wygląda.
Zaświadczę. Mhm.
No to ostatnio tu brał od nas pan.
Ale to nie ma ostatnio, to my poprosimy, bo musimy mieć jak gdyby, żeby zobaczyć.
Ale to po prostu wszystkie.
Wszystkie.
No najlepiej wszystkie, jeżeli Państwo macie wszystkie.
No, no pewnie. Ja wczoraj dawałam jeden.
No i co wtedy? No nie wiem, czy Państwo indywidualnie, czy jak to stara, no, żeby zobaczyć, oprócz zadeklarowanych macie już w tej chwili, rozumiem, niedopłaty spore.
Tak.
No już są.
No już na pewno będą.
To trzeba będzie to jakoś ustalić i...
No bo
Cicho.
No i nie wiem, na pewno to rozliczenie będzie kiedy? O, te sześciomiesięczne.
W styczniu.
W luty już przyjdą nowe książeczki.
W styczniu będą spisywać liczniki, a do stycznia mam 2000 na moje
Nie,
I chyba będziemy musieli się do całości odnieść, bo ja po
mieszkanie, nie?
do całości.
prostu nie wiem. Ale w tym momencie jest to niemożliwe.
Coś by nie było trzeba. Ale to jest wiadomo było.
Postawienie
No to właśnie o to chodzi, a teraz wymagata od nas nie wiadomo czego.
W Polsce najdroższy jest prąd, a najgorsze dziady, bo jesteśmy bezrobotne. I dziady, i dobra, i nie ma o czym mówić.
Przecież tu został,
Nie mamy prawa do niczego, ni do głosowania, ni do niczego.
Tak, nawet głosować nie mogliśmy. Dlaczego? Co my jesteśmy wykluczeni ze społeczności równości?
To nie, my nie jesteśmy ludzie wcale.
No co,
No widzicie jaką władzę.
My Nie.
nie było nas na liście, co nasza ulica należała, no.
Nie było naszego nawet bloku na liście.
Nie zdążyłam.
Nie było nas na liście.
Prawa głosować.
My nie mamy prawa głosować.
No, bo biuro meldunkowe nie zdążyło podać i wpisać ulicę.
Mnie się naprawdę Ale słuchajcie Państwo, to nie, proszę to nie do nas.
To my się nie liczymy.
My przyszliśmy z Państwem grzecznie porozmawiać.
ja rozumiem.
Wy zgłaszacie problemy, które zostaną przekazane na pewno dla Pana naczelnika.
Pan Bronicki dokładnie o tym wszystkim wie.
Proszę Państwa, w każdym bądź razie, jeżeli jest taki problem, na pewno coś będzie w tym zakresie działane.
Bo chodzi i widział.
My to przekażemy.
Nie był ten budynek wyświęcany i dlatego tak jest, no.
My przyszliśmy na dzień dzisiejszy z Państwem rozmawiać. Na pewno nie będzie to dofinansowanie, nie liczcie Państwo na to, że będzie to dofinansowanie co roku.
I burmistrza na oczy nikt nie widział i nie było wyświęcane.
Te dofinansowanie musi być na te grzanie i zrobienie tego porządku z Waszymi mieszkaniami, prawda?
Ale my nie liczymy. Tak, bo to o to chodzi. Tak, tak.
Natomiast na dzień dzisiejszy nie mamy na razie punktu zaczepienia, bo co my możemy powiedzieć, że my Wam damy 20 zł, powiedzmy, to dla Was jest nic, a Wy też nie wiecie dzisiaj, tak?
No tak, nie wiemy.
Tak naprawdę będziemy mogli rozmawiać w momencie, kiedy Państwo dostaniecie tak naprawdę ten okres rozliczeniowy półroczny, prawda? Czy to będzie 2000 za zapłaty, tak jak Pan powiedział, czy to będzie 500, czy to będzie 100 zł.
Ale spokojnie.
My się mamy do tego ustosunkować. My się dzisiaj ustosunkujemy, powiedzmy, do 90 zł, czy do 75. My powiemy Państwu, dobra, damy Wam 50%, 75. To Was nie ratuje.
No nie, w tej chwili nie.
Dalej to Was nie ratuje, prawda? Bo ja Zakładamy dzisiaj tak hipotetycznie, bo jeżeli Państwo dzisiaj mówicie, że już musicie do tego nadpłacić, to Was to nie ratuje, co my dzisiaj Wam zadeklarujemy.
No nie.
My musimy tak naprawdę wiedzieć, jakie to będą koszty, faktyczne koszty Waszego ogrzewania. I my musimy się do tego ustosunkować, a Państwo dzisiaj sami nie wiecie.
No nie wiemy, jaki będzie
No dobrze, ale wy każecie nam grzać i co?
Jeszcze miesiąc i będę, słucha pani, bezdomny, bo
I potem zostaniemy w rekonstrukcji ciała.
Proszę pana, jeżeli
No
830 zł
była
właśnie.
na trzy osoby.
deklaracja, 50 pan zapłaci ze swoich, prawda? A wyjdzie po rozliczeniu, że pan tak naprawdę ma 200 zł, a nie 100 zł do zapłaty, to pana 50 zł nie ratuje.
Ja dobrze rozumiem, wie pani, no.
Musimy mieć jakiś punkt zaczepienia, bo mówię, dzisiaj nie możemy mówić o jakiejkolwiek dopłacie, czy to będzie 20 zł, czy 50 zł, czy procentowo 20%, bo państwa to nie ratuje, bo wy sami dzisiaj nie wiecie, wy sami dzisiaj nie wiecie, ile tak naprawdę będziecie potrzebowali tego ciepła i jakie to będą koszty.
Czyli grzejcie z głową, no.
To po co piszą instrukcję obsługi i wentylacji, to tylko tak jakby ktoś brzuch i nikt nie wiedział.
No ja telewizora nie mam, pralki nie mam.
I grzać, otwierać okna, wszystko. No.
Ja nie piorę.
To co ja? To wypada jako podłogi są betonowe, na środku jak cyganie ognisko rozpalić i zgoda, bo jak trzeba na Wiszałki pojadę do swojego dziadka i przywiozę
No ja mała chorobata jest, teraz miała
Proszę pana, ta instrukcja
drzewo.
A jeszcze...
No.
wynika z tego, że podczas kontroli kominiarza część wywietrzników, nawiewów w oknach i kratek była taśmą zaklejona.
A kto tam zaglądał?
No bo...
Ja mam prawo
Słucha pan.
Nie była zaklejona, zawsze
tam zaglądać? Ja
To wynikło z tego
zaklejona.
myślałem, że tam dobrze jest, nie?
protokołu. To wynikło z protokołu kominiarskiego.
No, no.
To nie były nasze wywody, tylko
Bo jak zakładali kratki, nie zdjęli, to nie mi zakleili, nie?
Ale słucha pan.
Tak, tylko my.
A my mieszkamy i słucha pan, jak ja mogę mieszkać i nie zasłaniać tego, jak ja sobie siedzę przy oknie, a mnie wiatr po plecach wieje.
No.
No to jak pan by siedział? No zastanowi pan się.
Ja jak mówię otwarcie, jak jest duży wiatr, składam ściereczkę na 4 części, zakładam na to.
Ja w nocy piecyka nie włączam do
Bo ja bym tak nie usiedziała.
Cicho,
No.
ogrzewania, bo pod kołdrą się
cicho. Ja to
Nie
zagrzeję.
panu...
Ale w dzień jak siedzę cały dzień, to muszę włączyć
zaklejam, tylko kładę ściereczkę na to.
Cicho.
sobie, nie?
Proszę pana,
Tak, ale
Bo firanka
ja...
słuchajcie Państwo, wy sami dzisiaj, no powiedzcie, co byście
dochodzi do sufitu.
Nie, ale...
wy zaproponowali?
Nie, ale ja to powiem...
Nic nie da.
50%, 20% tego, co płacicie, jak wy nie wiecie, ile wy faktycznie będziecie płacić.
Proszę pana, cicho. Proszę pana, ja panu powiem tylko jedno.
Wie pani, ja to przeliczyłem.
Proszę przy takim wietrze jak dzisiaj.
Ale poczekaj.
Zapraszam pana do nas tam.
Płaciłem 80 zł miesięcznie.
I pan zobaczy, jak ta
Więc tutaj
Ale
mikrowentylacja działa.
pomagając zakładam.
poczekaj, ja nie słyszę.
Ja panu mówię szczerze.
Mogę pani
Ja pana zapraszam i pan sam zobaczy.
Panie Kozłowski. Proszę.
Wydaje mi się, że jestem skromny facet, wie pani, i mieszkając w spółdzielni płaciłem w granicach 70-80 zł, różnie się przedstawiało, ale gdzieś tak mniej więcej w skali rocznej, miesięcznej tak wyszło, około za sam prąd.
Za sam prąd.
Tu dałem 120, prawda?
Mhm. Mhm.
Ryczałtowo niby, że się może zmieszczę w tym. Chociaż już przewidywałem, że być może prowadząc taki tryb życia, jaki ja prowadzę, bo ja w sumie, prawda mówiąc, nie pracując, jestem częstym gościem w domu.
Mhm.
Ci, którzy nie pracują, czy dzieci chodzą do szkoły, prawda, oni nie przyjadują 24 na dobę, nie? Ja nie gotuję. Boiler włączam raz na 3 dni dosłownie.
Mhm.
Pozbawiłem się czajnika elektrycznego, bo miałem 2000 lat, że nie to, żeby się dało, ale patrzę, że widocznie wali mi też na daje.
Na pewno.
Że jestem sam, to mogę sobie kupić tego jedzenia na tyle, że nie muszę mieć tej niby lodówki włączonej. Więc zrezygnowałem i z tego. Ale to dopiero jest pierwszy tydzień, więc nie wiem, jak to się odbędzie w skali miesiąca, prawda, na tym moim prądzie, nie? Ale wiadomo rzeczą jest, że
To zapytaj się, może jesteś? A no.
Ale
przeliczając to, co wyjdzie, tam powinienem zgłosić deklarację około 180 zł z tego wynikało.
I jeżeli my się dzisiaj...
No to 180 zł to chyba za dużo jest, jak na pół kawalerki chyba dosłownie.
Proszę pana, ale oprócz tego, co pan płacił w spółdzielni...
I właśnie ja chciałbym wiedzieć, skoro jak ja bym miał 180 zapłacić, to ile ja od was dostanę, prawda, tych pieniędzy?
Proszę pana, dzisiaj my się możemy ustosunkować do tego, co pan zadeklarował. Jeżeli pan
Czym dysponujecie, jakimi środkami i jak w stanie jesteście nam pomóc właśnie, bo to nie chodzi o 20 zł.
zadeklarował dzisiaj 120 zł, to jeżeli byśmy mieli dzisiaj się do tego ustosunkować, do tego, co żeście państwo zadeklarowali, powiedzmy, teraz w tej chwili to bez uzgodnień, bez niczego, 30% państwu zwracamy. To i tak będzie mało. Bo pan już sam teraz mówi, że to będzie 180, także tak naprawdę, żeby się
Gdzieś dość tak.
A dopiero zima się zaczyna.
ustosunkować, to musimy znać właściwe koszty utrzymania, prawda?
No tak, nie, no wiadomo, że w okresie letnim będą, to się wyrówna, nie?
Państwo jeszcze nie... No właśnie. Państwo dzisiaj nie wiecie i my też nie wiemy, bo dzisiaj płacicie 90 zł, a może się okazać, że powinniście płacić 180, tak jak pan powiedział.
Nie co miesiąc, tylko przez zimę.
I nawet gdybyśmy dali panu 50%, to pan jest i tak w plecy. W stosunku do tego, co pan faktycznie zużyje, prawda?
Nie no, nie. Wiadomo, że
Tylko państwo jeszcze jednej rzeczy nie liczycie. Panie Jarku, pan płacił, tak, pan płacił, tak, ja to wszystko rozumiem, tylko wy nie liczycie państwo tych kosztów, które żeście nie ponosili mieszkając w bloku.
chodzi o czynsz, ja wiem, że rozumiem, że jest czynsz, bo wyszedł właśnie o wiele mniejszy niż tutaj, no, że chodzi o...
Bo w czynszu, który pan płacił do spółdzielni, powinien pan płacić, powiedzmy, prawda, do spółdzielni mieszkaniowej jest tak zwane ciepło. I za te ciepło minimum 300 zł pan płacił. To teraz te 300 zł.
Minimum ja płaciłem dużo więcej, bo nie miałem na przykład na parterze,
Ale
Ale to
miałem ciągłe dopłaty włączone.
pani Monika nie mieszkała nigdzie i przyszła tu i jest to 70 miejsc, nie?
Ale poczeka pan.
Ale to jest, ale
Daj się pan
No.
ten koszt tego
wypowiedzieć.
Ja rozumiem, że koszty ciepła są inne.
ciepła, gdyby państwo...
Chodzi o to, co teraz mieszkamy, a co było tam, czy ja płacił, czy nie płacił, to co to kogo może teraz obchodzi?
Ale moment, mam jedno pytanie, bo zapomnę. Skoro jest postawiona ferma, jest słoneczna, prawda, to dlaczego taki budynek jak budynek
Dlaczego mnie z renty
Ale to nie jest
socjalny nie jest...
dalej potrącają?
nasza, to nie jest nasza, nie
To co, to nie płacę?
Nie no, bo tutaj w sumie
włączajmy fermy, ferma jest prywatna, prawda?
I płaciłem,
Nie.
mamy najdroższy prąd w Unii Europejskiej.
to nie płaciłem.
Właśnie.
Najdroższy.
Ale to możemy mieć pretensje do rządu, a
To nie jest
Czyli, no ale kto się wziął
nie tutaj.
Nie, nie, nie.
I państwo...
za budowę budynku socjalnego, prawda, z podłączeniem na prąd na wszystkie
Czekaj.
Słuchajcie państwo, gdyby można było państwu
instalacje?
Ale to jest wymówka.
odciąć w bloku, normalnym bloku ciepło, to byście płacili te same rachunki za prąd, bo byście grzeli się farelkami.
No. Niech weźmie Monikę przykład i niech ona teraz nie dostanie roboty, to się zapłaci, co?